Dobra, zaczynamy kolejny odcinek i no zobaczymy co dalej. Co no nie.
No myślę ostatnio.
Trudno. Nie martw się, ja też dopiero co przyszedłem.
Jechałem też używasz na dać na palinie?
Hmm, chciała
Ta. Ehehe. Musisz mieć sobie wiele tej informacji.
O nie, to jest zakazane słowo w, w Undertale.
Najpierw założyłaś klub, a potem zaczynasz pałkę gry na palinie. No już można, no już to nie można nazwać tego deformacją.
Determinacją.
Po prostu lubię sobie zapowić. Pamiętajcie, że ten klub nie istniałby również bez was. I mega się cieszę, że pomóc mi festiwalu. Ech, nie, nie mogę czekać festiwalu. Będzie super.
Nagle się nie mogłem doczekać festiwalu.
He? Nie narzekasz na niego stroje nocki?
Hmm.
Może tak. Ale nie mogę doczekać naszej kładzie na festiwal. Ale w całym dniu, kiedy w szkole będziemy obozować zabawę i i żarka.
<laughs> Nagle zabrzmiałaś jak Sayori. <clears throat>
Mówiłam się, nie będę używać zgłaszaną strzelnicę.
Co?
To tak dziwne, ale nie jest czerwona na festiwalu.
Choć jesteście Japończykami, więc...
Och, to weź. Też chcesz powiedzieć, że nie lubisz osobnicy? Akurat ty. E, nie powiedziałam, że jej, że jej nie lubię, ale poza tym nie chodziło mi, kiedy powiedziałaś akurat ja jej nie lubię. Ponieważ masz na swoim imieniu. Monika.
A ja rozumiem, bo europejskie imię.
He? To jednak się moje, moje imię. A poza tym kraj, który nie miał sensu w znaczeniu. Jak nieważne, skupmy się na tym, okej? Okay? <laughs> Okej, okej. I tak twoje reakcje, twoje reakcje są takie zabawne, że jak reakcje Yuri i Sayori. Co proszę?
A gdzie się podziała Sayori? Oto pytanie. Och. Tutaj jesteś? Sayori siedzi przy ławce w kącie pokoju, gapiąc się w przestrzeń. Podchodzę do niej. Hej, Sayori! Macham ręką przed jej twarzą. <laughs> Znowu się zamyśliłaś? <clears throat> Sorka. Nie przejmuj się mną. Możesz iść pogadać z resztą. Hm? Czy wszystko w porządku? Pewnie. Dlaczego miałoby nie być w porządku? Wydajesz się trochę nieobecna. Sorka za bycie wścibskim. Rany, za bardzo się o mnie martwisz.
Jest okej, widzisz? Sayori pokazuje mi szeroki uśmiech. Nie zaprzątaj sobie mną głowy. Cóż, no dobrze. Skoro tak mówisz? Martwiąc się, Sayori spoglądam na nią jeszcze raz, wracając do reszty. Ale wszyscy skończyli już rozmawiać i wrócili do swoich codziennych zajęć. Może powinien zapytać Monikę, czy nie zauważyła niczego niezwykłego w zachowaniu Sayori. Odkąd przygotowują razem plakaty na festiwal, muszą spędzać ze sobą dużo czasu. Podchodzę do Moniki, która przegląda jakieś papiery.
Vincent, co tam?
Hej, to może zabrzmi dziwnie, ale czy nie zauważyłaś ostatnio czegoś dziwnego w zachowaniu Sayori?
Coś dziwnego? Co masz na myśli?
Może trochę przesadzam, ale wydaje mi się, że mi się być taka trochę smutna.
Och, tak myślisz? Nie mogę powiedzieć, żebym coś zauważyła.
Monika zerka na Sayori, która cicho przeciąga gumką do ścierania po ławce.
Muszę po prostu o czymś myśleć, nad czymś. Ale jestem zaskoczona, że jesteś tego o to pytasz, Vincent. Widać, że znasz dużo lepiej ode mnie.
Tak, ale ona nigdy wcześniej taka nie była. Zawsze mi mówiła o rzeczach, którymi się przejmowała. Ale tym razem jest bardzo zamknięta w sobie. Wybacz, wiem, że to nie, nie twój problem. Chciałam tylko spytać, czy coś wiesz, wiesz, więc już nie będę przeszkadzać.
Nie, nie, dla mnie to jest ważne. W końcu również też jestem jej przyjaciółką. I muszę dbać o to, że wszyscy spędzali miły czas w tym klubie. Może spróbuję z nią porozmawiać.
Hm, jesteś tego pewna? Wydawała się chcieć zostać sama.
Na pewno. Może po prostu nie chciałam mówić o tym, o tym z tobą, osobą, którą się interesuje.
Osobą, którą, osobą, która się interesuje? Co masz na myśli?
Chodzi mi o to, że ty musisz kilka ruszyć po głowie, Vincent.
Ja? A skąd ci to przyszło do głowy?
Dobrze. Chyba nie powinnam mówić zbyt wiele, ale Sayori mówi o tobie więcej niż o człowieku, wiesz?
Hm?
Odkąd do nas dołączyłeś, stała się też dużo weselsza. To tak jakby wzniosło w niej nowe światło.
Słucham? Nie wierzę. Sayori zawsze była taka. Zawsze była pełna energii. Ale nie jest wcale inaczej niż jak było przedtem.
Weź się, się. Jesteś taki zabawny, Vincent. Myślałeś, że z powodu swojego zawsze będziesz miał tak wesołą osobę? Śmiej tym, że nie jest tak, jest tak tylko przy tobie.
A, powiedziałem za dużo. Wiem, jak się w ogóle dogaduję. Nie chciałam poznać faktów, ale zapomniał o tym, co powiedział. Próbuję z nią porozmawiać, więc postaraj się o tym nie myśleć.
Ach. W porządku. Monika uśmiecha się szczerze. Wiem, że powiedziała, żebym się tym nie przejmował. Ale wiem, że nie uda mi się zapomnieć o tym, co mówiła Sa- o Sayori. Monika wstaje z krzesła i idzie w stronę Sayori. Obserwuję, jak przysiada i się obok niej i delikatnie zaczyna rozmowę. Ale mówi tak cicho, że nie jestem w stanie jej stąd usłyszeć. Wzdycham i siadam. Wiem, że Sayori nie chce, bym się o nią martwił i żebym bawił się z nią, bawił się z resztą. Ale nie mogę tak po prostu tego zostawić, kiedy tak się zachowuje. Jak bardzo musi mi na niej zależeć, skoro tak bardzo mnie martwi ta sytuacja. Czuję się, jakbym to teraz ja zachowywał się dziwnie. Ale nie mogę zrobić nic więcej niż zaczekać na Monikę.
Hej, ty!
He? Patrzę na źródło głosu i dostrzegam Natsuki siedzącą obok mnie.
Będziesz tu tak siedział i nic nie robił? Nieważne, mamy wiele czasu, więc...
A, wybacz. Nie chciałem cię martwić ani nic.
Nie, nie żebym się martwiła. Po prostu...
Natsuki spogląda na to, co przyniosła. Trzyma kolejny tom mangi. Uu. A, e, właśnie. Musiałem coś zrobić, ale możemy już zaczynać. Nie będę ci już kazał dłużej czekać.
Dobra. Widzisz, teraz to ja czuję się jak kupon. Jeżeli coś cię trapi, to zawsze możesz to powiedzieć, możesz być teraz sam. Znaczy, wyglądając te, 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 że chcesz o tym ze mną porozmawiać coś.
To ostatnie zdanie wymawia półszeptem. Ach, pewnie bardziej się tym przejmuję niż powinienem. Po prostu myślałem o Sayori i tyle.
Sa Sayori? Myślałaś o niej?
Ta, ale um, wydaje się być dzisiaj trochę przygaszona. Ale nie chciała mi tego przyznać. Więc teraz się o nią martwię.
O!
Natsuki, Natsuki wzdycha z ulgą.
Cóż, to po pierwsze, powinieneś popracować nad swoim sposobem wysyłania się. Ale nie wracając do tematu, jesteś najlepszym przyjacielem, prawda?
Ta, tak myślę.
No właśnie. W takim razie powinieneś jej trochę jej bardziej ufać. Gdyby nie potrzebowała całym, to by powiedziała prawdę.
Cóż, chyba tak.
Ale wszyscy mamy takie dni. Nie zawsze można od nich uciec. Pewnie nie chcę o tym się o tym martwić, bo chcę nic o nic strasznego.
Tak właśnie mi powiedziała. Może faktycznie nie powinien postępować wbrew jej woli.
Dokładnie. Więc faktycznie będziesz jej potrzebny, to na pewno ci dać znać.
Tak. Od początku powinienem tak o tym pomyśleć. Natsuki obraca tomik w rękach.
Ona... Ona naprawdę wie takie znaczy, prawda?
Ehm. Nie wiem, o co ci, co ci chodzi po głowie. Po prostu byliśmy dobrymi przyjaciółmi od, od bardzo dawna. To normalne, żeby martwić się o swoich przyjaciół. Co nie? No wiesz, ty też się o, ni- o, o mnie martwiłaś, więc...
Wcale nie. Wiem, skoro to nic nie się nie stało, to się tylko zapytać.
Dobra, dobra.
Dobra, wszyscy.
Po jakimś czasie Monika zwołuje, zwoje wszyst- zwołuje wszystkich obecnych. Uff, siomucha.
Teraz podzielić się rzeczami.
Zanim się zorientuje, wszystko zaczyna wracać do... No, wszystko wraca do normy. Dobra, tutaj skończymy. Bateria mi pada.
Dobra.
To papa.